Witajcie, dzisiaj mamy sobotę, trzydzieści pięć stopni na dworze, a my budujemy dzisiaj dla Was coś fajnego z Lego. Ja nazywam się Łukasz Jurek, ja jestem z zawodu nauczycielem informatyki i robotyki. No i właśnie od tej robotyki zaczęła się u mnie pasja z Lego, bo głównie pracowałem na systemach Lego Technics, Mindstorm, ale tak naprawdę przeobraziłem to wszystko w lekcje z robotyki. No i na tych lekcjach poznałem wielu uczniów, jednym z nich był oczywiście Janek. Natomiast przez wiele lat budowania tych robotów, nauki z robotyki osiągnęliśmy bardzo dużo sukcesów. Janek jest no, jednym z lepszych uczniów, którzy chodzili do mnie na zajęcia, jak nie najlepszy, no nie będę go tutaj chwalił. Natomiast co dzisiaj dla Was budujemy? No, okazało się, że mamy do wykonania zadanie, czyli pojazd przyszłości. Za chwilę zobaczycie, jak on wygląda i co on potrafi, ale oczywiście oprócz tego, że chcemy pokazać, jak nasze umiejętności ewoluowały, bo to już budujemy dla Was trzeci raz e, fajną maszynę. Tym razem jest to pojazd. No i oczywiście nie chcemy budować tylko statuetki, ale ją ożywimy. Jak to będzie wyglądało, to za chwilę zobaczycie. Tym razem nie postawiliśmy na wielkość, ponieważ wiadomo, tutaj Janek ma bardzo dużo klocków Lego. Jak ktoś ma dużo, może zbudować bardzo wiele. Natomiast chcieliśmy też pokazać, że coś w mniejszej skali można pokazać swoje umiejętności, różne techniki, które budujemy. No, mam nadzieję, że to Wam się na pewno spodoba, ale to pod koniec, bo teraz chcielibyśmy jeszcze opowiedzieć coś o sobie.
Cześć, ja nazywam się Janek. Za nami widzicie kolejny owoc naszej wieloletniej klockowej współpracy, ale o tym zaraz. Najpierw chcę powiedzieć kilka słów o sobie. Tak jak mówiłem w poprzednich naszych filmikach, pasja związana z klockami Lego była ze mną już od bardzo wczesnego dzieciństwa. Teraz z roku na rok widzę, że to budowanie z Lego idzie coraz lepiej, jestem z tego bardzo dumny, bo widzę z każdą następną budową, że jest postęp. Radość z tego budowania do programu na casting jest teraz dla mnie podwójna. W tym roku miałem bardzo ciężki rok w szkole związany z maturą, rekrutacją na studia. Matury poszły mi bardzo dobrze i aplikowałem na kierunki medyczne w całej Polsce. Już z niektórych miast dostałem odpowiedzi, jeszcze czekam na pozostałe. Dlatego też radość związana z budowaniem jest podwójna, bo jest to też dla mnie jakaś taka nagroda za Za cały rok ciężkiej nauki, w której czasie no niestety nie było, yy, nie było możliwości na odetchnięcie przy klockach, przy jakimś dobrym serialu, bo naprawdę to jest chyba moja ulubiona taka alternatywa do spędzania czasu wolnego. Yy, oprócz yy, uprawiania sportu, który uprawiam bardzo dużo. Yy, zresztą tak jak też mówiłem wcześniej, yy, głównie jest to jazda na rowerze, siłownia, piłka nożna i bardzo wiele, wiele innych sportów, takich jak golf, narty wodne i można było to naprawdę długo wyliczać.
Oczywiście jestem szczęśliwym tatusiem mojego ukochanego syna. No a dodatkowo oprócz bycia nauczycielem jestem również pilotem drona, gdzie różnego rodzaju oferuję usługi, ale oprócz tego również z Jankiem byliśmy kiedyś na turnieju oczywiście dronów, gdzie tymi dronami mieliśmy zniszczyć przeciwników. No i ten turniej również udało się wygrać, były bardzo wysokie emocje.
Ale przejdźmy do klocków Lego. Mimo że faktycznie było bardzo dużo nauki, to czasami gdzieś tam odskakiwałem do biureczka z klockami i zaraz pokażę Wam konstrukcje, które udało mi się ułożyć. Ja jestem ogromnym fanem Gwiezdnych Wojen, dlatego oczywiście y, trzeba było zbudować y, makietę związaną z planetą Tatooine, która jest jedną z głównych y, planet w całym uniwersum Gwiezdnych Wojen. Y, druga z makiet, którą udało mi się w tym czasie wybudować, y, nie nawiązuje bezpośrednio do Star Warsów, ale tematyką gdzieś tam jest zbliżona, bo jest na makiecie hangar, na statek kosmiczny. I ten hangar jest zamaskowany pod ruinami starego zamku. Oprócz tego, że układam Lego, jestem też kolekcjonerem takich rzadkich zestawów, starych zestawów ciężko dostępnych. Mam ich dosyć już sporo w swojej kolekcji, bo zamkniętych pudełek mam około sześćdziesięciu. Yy, czasami kusi, żeby je otworzyć, ale <laughs> przezwyciężam tą pokusę. Yy, ostatnim takim moim nabytkiem urodzinowym jest ten zestaw. Jego akurat zacząłem już układać, yy, ponieważ jest to mój ulubiony statek z całego uniwersum Gwiezdnych Wojen, Brzeszczocik. I nie mogłem się oprzeć yy, pozostawieniu tego pudełka w szafce. Moja przygoda z klockami Lego zaczęła się od zestawów klasycznych, gdzie były to zwykłe klocki, to nie były techniksy, nic się nie ruszało, nic nie działo się. Yy, Później w szkole podstawowej poznałem właśnie pana Łukasza, uczył mnie on informatyki i zainspirował mnie do zainteresowania się Lego Mindstorms. I od tego momentu zaczęła się nasza wspólna podróż na zawody z robotyki. Byliśmy naprawdę w wielu krajach na zawodach, setki walk, dziesiątki robotów zbudowanych. Teraz jak dowiedzieliśmy się o programie, stwierdziliśmy, że trzeba połączyć i tą stronę statyczną Lego, i tą dynamiczną. I naszym głównym celem jest, żeby nasze konstrukcje były żywe, żeby to nie były konstrukcje stojące, tylko żeby coś się ruszało i żeby wprowadzić taki dynamizm do naszej budowli.
Parę lat temu postanowiłem również założyć kanał w mediach społecznościowych, takich jak YouTube, który głównie opierał się na lekcjach z informatyki oraz właśnie lekcjach związanych z budową z klocków Lego. Kanał się rozwija, z czego jestem bardzo zadowolony. No i pojawiają się już oferty, gdzie mamy pojechać i zaprezentować się ze swoimi robotami, bo głównie opieramy się na robotach, czyli różnych mechanizmach. No i akurat ostatni taki świeży event, gdzie zostaliśmy zaproszeni, był to Pyrkon, a tam zbudowaliśmy Robo Java. No, roboty robiły furorę, było bardzo fajnie, sam, sam festiwal cosplayowy był generalnie dla mnie mega wielkim zaskoczeniem. A dlaczego chcemy wystartować w programie? Ja myślę, że Janek powie swoje, ale ja przede wszystkim chcę dlatego, żeby udowodnić, że pasja zawsze prowadzi do sukcesu. My staramy się już trzeci raz, więc do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że to, co za chwilę Wam pokażemy, co udało nam się zbudować, przekona Was do tego, abyście właśnie nas wybrali do tego programu.
Skończyliśmy właśnie budować nasz pojazd przyszłości. Tak on się prezentuje. Yy, I tak jak mówiłem, że chcemy wprowadzać dynamizm do naszych konstrukcji, zbudowaliśmy tu mechanizm, w którym yy, wszystkie śmigła będą się kręcić napędzane tylko jednym silnikiem. Zrobiliśmy tu jeszcze pod kątem yy, przełożenia do śmigieł. Wygląda to właśnie tak.
Zmieściliśmy bardzo dużo mechanizmu na y, bardzo małej przestrzeni, bo tak jak widać nie jest, y, nie jest ten pojazd zbyt duży. Y, co też chcieliśmy pokazać w naszym filmiku, że nie tylko potrafimy budować duże rzeczy, ale też i mniejsze. Y, tutaj z takich detali jeszcze zrobiliśmy kabinę pilota. Tą kabinę można otwierać, tylko tutaj, żeby nie zahaczyć o skrzydła. O. Tu widzimy, pilot ma wajchę, napój, dodatkowy ekran, także czuje się tam jak u siebie w domu.
Ok, jak zauważyliście, oprócz pojazdu przyszłości zbudowaliśmy też dla Was specjalną konstrukcję, taką otoczkę całego naszego pomysłu. Po prostu chcieliśmy pokazać, że potrafimy też troszeczkę więcej niż tylko budować roboty.
W otoczce naszego pojazdu przyszłości użyliśmy wiele różnych technik budowania, czym też chcieliśmy pokazać, że w lądowisku, które zbudowaliśmy dla naszego pojazdu przyszłości, użyliśmy dużo różnych technik budowania, czym też chcieliśmy się pochwalić, że takie potrafimy. Jest tu też również dużo szczegółów. Tutaj mamy pana rybaka, mamy tutaj kilka drzew, trawy, skały. Prezentuje się to naprawdę bardzo fajnie. A to wszystko to tylko część naszych umiejętności, które chcielibyśmy Wam pokazać w programie.
Tak jest. A dlaczego chcemy być w tym programie? No słuchajcie, jeżeli chodzi o nas, Janek od dzieciństwa Lego, robotyka, ja już w sposób zawodowy, a dostanie...
To jest szczyt marzeń klockowych.
Tak jest. Myślę, że dostanie się do waszego programu dla nas to będzie to taka wisienka na torcie, którą po prostu chcemy zdobyć i pokazać się z jak najlepszej strony.
I dla każdego fana Lego, którym jesteśmy.
Tak jest.